Spójrz na swoje życie przez chwilę. Nie na plany, nie na intencje. Na to, co faktycznie się powtarza. Na ludzi, których przyciągasz. Na pieniądze, które pojawiają się albo ciągle znikają. Na momenty, w których zawsze coś cię zatrzymuje tuż przed kolejnym krokiem. Bo jest jedna rzecz, o której rzadko się mówi wprost. Twoje życie nie jest wynikiem tego, co deklarujesz. Jest dowodem tego, w co naprawdę wierzysz. Nie w to, co mówisz na głos, nie w to, co wpisujesz w cele, tylko w to, co jest w tobie tak głęboko, że nawet tego nie kwestionujesz. Wyobraź sobie termostat w pokoju. Możesz otworzyć okno, możesz włączyć grzejnik, możesz kombinować godzinami. Ale jeśli termostat jest ustawiony na dwadzieścia stopni, pokój i tak do tego wróci. Tak samo działa twój wewnętrzny, ustawiony poziom. Poziom pieniędzy, poziom relacji, poziom spokoju. Poziom tego, na ile pozwalasz sobie, żeby było dobrze. I tu pojawia się moment, który dla wielu jest niewygodny. Jeśli coś w twoim życiu ciągle wygląda tak samo, to nie dlatego, że masz pecha. Tylko dlatego, że na jakimś poziomie to jest zgodne z tym, co uznajesz za możliwe i bezpieczne. Możesz chcieć więcej. Możesz rozumieć teorię. Możesz nawet wiedzieć, co należałoby zmienić. Ale jeśli w środku masz zapisane „to nie dla mnie, tak już jest, lepiej nie ryzykować, zaraz coś się zepsuje”, wtedy życie będzie tylko potwierdzać ten zapis. Spokojnie, konsekwentnie, bez emocji. I dlatego tak wiele osób mówi: próbowałem wszystkiego. A tak naprawdę próbowało zmienić rzeczywistość, nie ruszając miejsca, z którego na nią patrzy. Bo świat zewnętrzny nie reaguje na twoje wysiłki. On reaguje na twój stan wyjściowy. Na to, co dla ciebie jest normalne. I dopóki ten stan się nie zmieni, życie będzie dalej dostarczać dowodów, że masz rację. I teraz ważne. To nie jest o winie. To jest o mechanizmie. Bo to, w co naprawdę wierzysz, rzadko jest czymś, co świadomie wybrałeś. To raczej coś, co zostało w tobie ustawione lata temu. Przez obserwację, przez powtarzalność, przez to, co widziałeś jako normalne.
Jeśli dorastałeś w świecie, gdzie ciągle trzeba było uważać, twoje ciało nauczyło się czujności. Jeśli widziałeś, że pieniądze zawsze były problemem, twoja podświadomość uznała, że więcej równa się zagrożenie. Jeśli miłość była niestabilna, spokój zaczyna wydawać się podejrzany. I potem jako dorosły człowiek mówisz: chcę zmiany, ale w środku uruchamia się coś znacznie silniejszego niż chęć. Uruchamia się wewnętrzny filtr. Ten filtr decyduje, co zauważysz, na co zareagujesz, kiedy się wycofasz, a kiedy uznasz, że to nie ma sensu. I tu jest moment, który większość ludzi omija, bo jest niewygodny. Podświadomość nie szuka dla ciebie szczęścia. Ona szuka spójności. Jeśli w środku masz zapisane, że życie to walka, będzie wybierać sytuacje, które to potwierdzą. Jeśli masz zapisane, że lepiej nie wychylać się za bardzo, zatrzyma cię dokładnie wtedy, gdy zaczyna robić się inaczej. Dlatego tak często ludzie są blisko i nagle coś się sypie. Motywacja znika, energia siada, pojawia się chaos albo dziwna obojętność. To nie jest przypadek. To jest system obronny, który mówi: wracaj do tego, co znam. Tam przynajmniej wiem, jak przetrwać. I jeśli tego mechanizmu nie zobaczysz, będziesz całe życie próbować poprawiać detale. Lepsze decyzje, lepsze cele, lepsze afirmacje, ale ciągle z tego samego miejsca w środku. A życie, jak lustro, będzie tylko odbijać to, co już tam jest. Tu nie chodzi o to, żeby uwierzyć w coś nowego. Chodzi o to, żeby przestać automatycznie wierzyć w stare. I dokładnie w tym miejscu zaczyna się prawdziwa praca. Bo w momencie, gdy zaczynasz to widzieć, pojawia się bardzo dziwne uczucie. Jakby ktoś zdjął zasłonę, ale nie dał jeszcze nowego obrazu. Z jednej strony czujesz ulgę, bo wreszcie rozumiesz, dlaczego tyle rzeczy się powtarzało. Z drugiej strony pojawia się napięcie, bo dochodzi do ciebie coś niewygodnego. To nie świat był przeciwko tobie. To ty cały czas odtwarzałeś ten sam wewnętrzny stan.
I tu większość ludzi popełnia kolejny błąd. Zaczyna z tym walczyć. Próbuje wymusić nowe myślenie, przekrzyczeć stare reakcje, zastąpić je pozytywnymi hasłami. A im mocniej próbują, tym wyraźniej czują opór. Bo podświadomość nie zmienia się przez nacisk. Ona zmienia się przez doświadczenie stanu. To dlatego samo rozumienie jeszcze nic nie zmienia. Możesz wiedzieć, dlaczego tak reagujesz i nadal reagować dokładnie tak samo. Zmiana zaczyna się dopiero wtedy, gdy twój układ nerwowy przestaje żyć w trybie znanym. Gdy ciało uczy się, że brak napięcia nie oznacza zagrożenia, że spokój nie jest ciszą przed burzą, że więcej nie oznacza straty kontroli. I to jest moment, w którym stare przekonania zaczynają się kruszyć. Nie dlatego, że je podważasz, ale dlatego, że przestają być potrzebne. Wtedy życie naprawdę zaczyna wyglądać inaczej. Nie spektakularnie, nie nagle, raczej cicho. Reakcje się spowalniają, decyzje stają się prostsze. Przestajesz sabotować rzeczy, które wcześniej wydawały się za dobre. I jeśli teraz coś w tobie mówi, to brzmi znajomo, albo czuję, że to dotyczy mnie, to nie jest przypadek. To jest dokładnie ten moment, w którym warto przestać tylko słuchać i zacząć pracować na poziomie, na którym to wszystko się ustawia. Bo w tym miejscu pojawia się coś, czego mało kto się spodziewa. Nie euforia, nie nowa wersja siebie, tylko pustka. Jakby stary sposób reagowania już nie działał, a nowy jeszcze się nie uruchomił. I to jest dokładnie ten moment, w którym większość ludzi wraca do punktu wyjścia. Nie dlatego, że są słabi, tylko dlatego, że nie rozumieją, co się właśnie dzieje. Umysł interpretuje tę ciszę jako brak postępu. Ciało interpretuje ją jako zagrożenie. A ty masz wrażenie, że coś się zepsuło. Nie zepsuło się nic. Po prostu pierwszy raz od dawna nie karmisz starego przekonania. Nie dokręcasz napięcia. Nie potwierdzasz w sobie historii, którą żyłeś latami. I dlatego jest cicho. To w tej ciszy decyduje się, czy naprawdę zmienisz kierunek, czy tylko dodasz kolejną warstwę myślenia do starego schematu. Bo prawda jest taka.
Twoje życie nie zmienia się w momencie, gdy zaczynasz wierzyć w coś nowego. Zmienia się wtedy, gdy przestajesz podtrzymywać to, w co wierzyłeś dotąd. A to nie dzieje się na poziomie myśli. To dzieje się na poziomie reakcji, na poziomie napięcia w ciele, na poziomie tego, co uznajesz za normalne. I właśnie dlatego tak trudno to zrobić samemu, tylko słuchając kolejnych treści. Bo tu nie chodzi o inspirację. Chodzi o przestawienie wewnętrznego punktu odniesienia. Jeśli czujesz, że coś w tobie już to widzi, ale jeszcze nie do końca wie, jak przez to przejść, to jesteś dokładnie w tym miejscu, o którym mówię. I właśnie w tym miejscu większość ludzi się zatrzymuje. Bo łatwiej jest powiedzieć sobie, że wierzę, niż sprawdzić to w praktyce. Przekonania nie ujawniają się w myślach. One ujawniają się w powtarzalnych decyzjach. W tym, na co pozwalasz sobie codziennie. W tym, na co reagujesz automatycznie. W tym, czego nie robisz, choć wiesz, że powinieneś. Jeśli ktoś mówi, że wierzy w obfitość, a żyje w ciągłym napięciu, to nie jest sprzeczność. To informacja. Jeśli ktoś mówi, że wierzy w zmianę, a codziennie wraca do tych samych schematów, to nie porażka. To spójność z tym, co jest zapisane głębiej. Podświadomość nie słucha deklaracji. Ona słucha powtarzalnego stanu. Dlatego życie jest tak bezlitosne i tak uczciwe jednocześnie. Nie daje ci tego, co chcesz. Daje ci to, w czym jesteś zakotwiczony. I tu pojawia się moment, który dla wielu jest niewygodny. Nie zmieniasz życia, zmieniając cele. Zmiana zaczyna się dopiero wtedy, gdy zaczynasz rozbrajać wewnętrzne mechanizmy, które każą ci wracać do tego samego. Nie na poziomie motywacji, nie na poziomie postanowień, tylko na poziomie stanu, z którego reagujesz. Jeśli to, co słyszysz, rezonuje, to znaczy, że gdzieś w środku już wiesz, że problem nie leży na zewnątrz i że samo rozumienie nie wystarcza. Dlatego jeśli chcesz pójść krok dalej i faktycznie przerwać ten cykl, a nie tylko go analizować, zostawiłem materiały, które prowadzą dokładnie przez ten proces. Bez presji, bez obietnic, bez motywacyjnego hałasu. Link znajdziesz w komentarzu. A jeśli te treści są ci bliskie, zostań tutaj. Ten kanał jest właśnie dla ludzi, którzy są gotowi spojrzeć na swoje życie bez filtrów.